Cześć, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Dawid i witam was na kanale Moja Reakcja. Filmik, górę, subskrypcji, komentarza. A oto przed nami bardzo wywiad. Reakcja to jest Alan Kwieciński. Zobaczcie wywiad, jeżeli nie widzieliście, to komentarze też podsumowały inteligencję. O, zaczynajmy. Ogólnie tak. Dziennie będą filmiki. Co drugi dzień będą filmy po polsku, więc dzień będzie po polsku, a przeciwstawny dzień to będzie po angielsku. Zaczynajmy w takim razie.
Dobry.
Cześć. Kasia Szklarczyk dla Betclic, a ze mną Alan.
A z Betclica, panie.
Tak.
A dzień dobry.
Hej.
Dlaczego nie chcecie ze mną współpracy żadnej?
Cześć, miło cię widzieć. Ja jestem tu pierwszy raz, powtórzam.
Omijacie, omijacie mnie cały czas.
Powtarzam, to tutaj, tutaj.
Nie, omijacie mnie cały czas, omijacie mnie. Wszystkich bierzecie, kun... Ja was lubię. <laughs>
Może po tym wywiadzie coś się zmieni.
No mam nadzieję.
No dobrze, Alan, więc przejdę do pytań, bo my tutaj jest...
Ile że się, ile że się zarobili dzięki mnie. <laughs>
To się okaże, jak pójdzie ten wywiad. Chyba że mówisz o poprzednich, oczywiście.
Nie.
No dobra, Alan, bo my tutaj jesteśmy cały czas i my nie wiemy, co się dzieje na konferencji. Wparowałeś tutaj taki pełen emocji, nabuzowany. Co się stało? Możesz nam wytłumaczyć tak w skrócie?
Nie, szmaciarz mnie kurwa. Czy tak irytuje, to jest naj... naj... Kurwa, sorry. Ale to jest naj... To jest jedyna osoba tutaj w fejmie, która mnie tak irytuje po prostu jak on, nie?
Mówisz o Ferrari?
Tak. Farma, farmazon, to nie jest Ferrari, to jest farmazon.
Kolejna walka z nim?
W maju, mam nadzieję, już mi tutaj powiedział, że przyklepał tą walkę, więc niech dostanie wpierdol od Łaszczyka i potem wpierdol ode mnie dostanie.
Mhm. Czyli co, były dymy, tak?
Mhm.
O co poszło?
Słucham?
O co poszło?
Się denerwujesz.
Tak więc widzicie, sekwencja. Najlepsze będzie na końcu. Nie tylko ja to mówię. Świat na luzie.
Nie denerwuj się, nie denerwuj się, nie denerwuj się.
Tak, to był pierwszy dzień.
Luź, zapal sobie jakieś ziółko czy coś.
<laughs> Tak mi radzisz?
O. Mhm. Znaczy ja nie palę, ale ten, ale, ale polecam.
Na mnie źle działa.
Teraz, teraz nie palę, bo ogólnie yy, po, mam taką mm, zgodę z kliniką yy, i naprawdę to też wycisza, regeneruje mnie fajnie.
Hmm?
Yy, konopna klinika kropka p l, polecam. Yy, normalnie medyczna, medyczna marihuana, tak więc yy, ma zawartości też T H C, ale one to są właśnie w postaci takiej medycznej, leczniczej, lecz, leczniczej.
A... Jasne, ale teraz przed samą walką odstawiłeś?
Tak, odstawiłem oczywiście, no teraz musiałem.
Dobra, powiedz mi proszę, bo twój e, rywal uważa, że masz e, słabą psychikę.
Jak się do tego odniesiesz?
Nie, ale dlaczego mam słabą psychikę? Ja mam dobrą. Teraz zacząłem współpracować, teraz mówię, wyjechałem całkowicie z Warszawy, może też to otoczenie, otoczenie trochę na mnie tak działało, wyciszyłem się, znalazłem taki swój spokój wewnętrzny, dobrze mi to zrobiło. Zobaczymy, zobaczymy w sobotę.
Czyli jest mocny mental teraz.
Nie, naprawdę jestem bardzo skupiony na tej walce, tylko ten jeszcze mnie rozprasza nieraz, ale bardziej jestem skupiony na, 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 na bandurze, a przyjdzie na niego kolej po prostu.
Tak, dokładnie. To jest do, dobry pomysł, żeby skupić się na teraz przeciwniku, z którym będziesz walczył w przyszłą sobotę. Okej, powiedz mi, bo zauważyłam, że tutaj z bardzo dużą ekipą przyszedłeś.
No tutaj chłopaki przyjeżdżali, więc...
Przyjaciele?
Tak, dokładnie.
Od lat?
Nie, tutaj
W ogóle nie znałem tego człowieka. No, kto, kto słyszał, ale no niektórzy się interesują takimi rzeczami. I ta osoba zaistniała dzięki Warsaw Shore. Warsaw Shore, tak oglądałem osiem lat temu. To znaczy tak przelotnie. Tak. To było, to był dwa tysiące czternasty rok. Wtedy był jeszcze Trypson, Paweł Cataneo. Jakie wartości z tego stola, ale no na tym się wybił Alan Kwieciński.
mój tancerz jest, <laughs> ja gram za konsolą, a on tańczy.
Okej.
No cała Polska już tańczy tak jak on, tak jak on, tak jak ja, tak więc.
Taki... Tak. Okej. Alan, pamiętam, że jakiś czas temu, nie pamiętam dokładnie kiedy, zhakowano ci konto na Instagramie. Ty je odzyskałeś w końcu?
Czy nie, ja założyłem nowe. Nie będę tam tą no,
Wow, no to ogromny szacun, bo widziałam, że twoje konto już jest bardzo duże.
no. Staram się. <laughs> Chociaż nie jestem takim influencerem, jak ten, co afera maczetowa, jak nie ten, to cały czas, kurde, sobie podbija, ty.
Co podbija aferami.
<laughs> Podbija. Cały czas, co, co mu tam się nie stanie, wbijajcie do mnie na profil, wbijajcie do mnie na profil, wiesz. Z palca wyssane, kurwa, afery.
Okej, okej.
Przepraszam, przepraszam za słowo. Ale już wiesz, emocje.
Jasne, rozumiem. E, ale powiedz
I tutaj jedna z wypowiedzi Alana. Bardziej elokwentne wypowiedzi muszę dawać. Nie było?
mi, jak ty to przeżyłeś? No bo kurczę, pracujemy w tym świecie, to jest dla nas jedno z najważniejszych narzędzi pracy, tak? Nasz Instagram czy inne.
Wiesz, gdybym był, nie, gdybym był, gdybym był jak te, te wszystkie dziewczyny z Instagrama, które są modelkami na Instagramie, to pewnie bym się załamał, nie? A że Instagram, fame i tak dalej, to nie jest moje źródło, jedyne źródło utrzymania, to, to się nie załamuję, tylko idę dalej.
No ale to dużo musiałeś włożyć w pracę, żeby odbudować Instagram?
Nie, wiesz co, ludzie mnie lubią, jedni ludzie mnie hejtują, drudzy lubią. Eee, I w miarę szybko to odbudowałem, też mam dużo znajomych takich właśnie znanych, tak więc oni mi też pomogli to odbudować, poudostępniali, że, e, że mi zabrali te konto, że mi ukradli konto, tak więc.
No to super, cieszę się. A powiedz mi jeszcze, tak z innej beczki, jak wspominasz czasy Warsaw Shore?
No bardzo dobrze, Sekwento mnie zastąpił w Warsaw Shore, tak więc on teraz jest, on tam pałeczkę trzyma.
Tak więc ostatnio miałem y, przyjemność tam zagrać na tej, na tej domówce. Tak więc
Wróciłbyś?
jest za stary już. Sorry, może nie wyglądam.
A masz dwadzieścia dziewięć, tak?
trzydzieści.
trzydzieści.
Tak.
Gdzieś słyszałam, że do trzydziestki jeszcze możesz balować, a po trzydziestce się ogarniasz.
No po trzydzieści, to po trzydzieści już.
Jest, jesteś wy. Dobra, jesteś trochę po.
No.
<laughs> Czyli już nie imprezujesz.
<laughs> Znaczy bawię się, ale inaczej już tak jak kiedyś. <laughs> Nie po trzy dni. <laughs>
Okej, czyli jeden dzień tylko.
Tak, jeden dzień.
Kace są mocniejsze, co po trzydziestce? Kace są gorsze.
Jest, to jest, jest ten, jest, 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 są kroplówki, są różne opcje, opcje, o kurde, są różne opcje regeneracji, mi, mi bardzo pomagało w czasach, jak było zimno, jak jest zimno, tak jak teraz na przykład, pójście na imprezę, ja na przykład miałem kaca, to morsowałem. Od razu jak ręką odjął, nie?
Wow.
Sauna, mors, sauna, sauna, sauna i morsowanie jak ręką odjął, nie ma.
Okej, czyli mamy patent od ciebie.
Tak jest.
<laughs> No dobra, to powiedz mi, co gdyby nie freak fighty? Gdzie byś się spełniał?
Byłem pewnie gdzieś na zawodowych galach, tak? Zobaczę, zobacz ilu zna, znanych zawodników zawodowych, takich na przykład z K S W czy gdzieś, yy, są tutaj, bo tutaj naprawdę doceniają zawodników, doceniają zawodników, yy, wpłacą im fajne wypłaty yy, i zawodnicy to widzą, nie? Że po co, po co, jak to nie, nie, że marnować sobie zdrowie, tylko po co ma się bić za grosze, jak ma się bić za dużo większe pieniądze, tak? I fajne walki toczyć. Ja już wiem, że będzie też fajna karta e, przyszła, też będzie takich fajnych zawodników e, mocnych, tak więc e, i to jest zawodowcy.
Jasne, rozumiem.
Co tam, Kaniu? No.
Dobra, jeszcze mam pytanie.
No.
E, miłość czy pieniądze? Co byś wybrał?
Jak będzie miłość, to i będą pieniądze, bo jak jestem z daną kobietą, to jesteśmy razem dużo zdziałać.
Jak jesteś z kim?
Jak jesteś z daną kobietą, z daną kobietą i razem połączycie siły, bo co do dwie głowy to nie jedna, to jak się dana osoba drugą się, się wspiera, to jesteś w stanie wejść na wyżyny.
Z daną kobietą. Mhm. Gdy ciągną się do góry.
Oczywiście.
A miłość czy sława?
Chyba że znajdziesz głupka typu totalnego, no to chuj, to wtedy kopa dostaje i nara.
To ściągnie cię w dół.
<laughs> Przepraszam, ale... Nie, oczywiście w takim towarzystwie się nie obracam, tak więc.
<laughs> Jasne.
<laughs>
<laughs> Okej.
To się samo tak uruchamia, no.
<laughs> No, reakcja dziennikarki. <laughs> Słuszna. <laughs> Zwykle w takim towarzystwie.
<laughs> Jesteśmy szczerzy, emocje.
No wiem, emocje. Jasne, fajnie, cieszę się. A powiedz mi, miłość czy sława w takim razie?
Słucham?
Miłość czy sława? Jakbyś miał
I to słynne słucham. Na YouTubie jest e, miks Posklejanych części różnych filmów widziałem tej osoby. To co, to co chwilę słucham jest. Słucham, słucham i takie śmieszne. Chyba słychać.
Wybrać.
Jakbym był sławny, to nie znalazłbym miłości, wiesz?
Jakbyś był sławny, to byś nie znalazł miłości. Tak. Czyli uważasz, że nie znajdziesz miłości?
Znaczy ja nie jestem sławny.
Nie jesteś. Jesteś tutaj, robię z tobą.
Uwaga, i teraz zaczyna się najlepsze, najbardziej, najwięcej ponownych.